Cześć, to kolejny przegląd tygodnia, a dziś zaczynamy od kolejnego zjawiska astronomicznego, które będziemy mogli zobaczyć na własne oczy w niedzielę. Już jutro, 7 września, Polacy będą mogli podziwiać rzadkie, całkowite zaćmienie Księżyca, tak zwany krwawy księżyc. Zjawisko rozpocznie się około godziny 19:06 wraz ze wschodem Księżyca. Faza całkowita potrwa od 19:31 do 20:53, a koniec częściowego zaćmienia nastąpi około 22:00. Najlepsze warunki przewiduje się dla Warszawy i centralnej Polski, ale zjawisko będzie widoczne w całym kraju. Księżyc przybierze czerwonawą barwę na skutek rozproszenia niebieskiego światła w ziemskiej atmosferze, podobnie jak przy zachodzie słońca. Do obserwacji nie są potrzebne specjalne przyrządy, choć najlepiej oglądać je z dala od miejskich świateł. Nawet podczas fazy całkowitej Księżyc nie znika całkowicie, gdyż część promieni słonecznych dociera do jego powierzchni po przejściu przez atmosferę Ziemi. Jeśli mieszkacie w Warszawie lub okolicach, Centrum Nauki Kopernik organizuje wspólne oglądanie tego zjawiska. Nvidia osiągnęła rekordową dominację na rynku samodzielnych kart graficznych. W drugim kwartale tego roku jej udział wzrósł do 94%, zyskując około 2 punktów procentowych względem poprzedniego kwartału. AMD spadło do 6%, a Intel pozostaje poniżej 1%. Takiej przewagi zieloni nie mieli nigdy wcześniej, a rynek i tak urósł o 27% kwartał do kwartału, osiągając 11,6 milionów dostaw. Kluczową rolę odegrała popularność kart GeForce RTX 50, co potwierdzają też statystyki platformy Steam. Dla klientów jednak nie jest to dobra wiadomość. Brak konkurencji w segmencie high-end sprawia, że ceny najmocniejszych modeli rosną, a zapasy topowych kart szybko się wyczerpują. Jednocześnie średnia i niższa półka tanieją, co może wynikać z prób wyprzedzenia nowych ceł oraz zmian w strategii sprzedażowej dostawców. AMD wciąż nie ma kart z najwyższej półki, co jeszcze bardziej wzmacnia monopol Nvidii i ogranicza realny wybór dla graczy. Sąd Okręgowy w Waszyngtonie zdecydował, że Google nie będzie zmuszone do sprzedaży swojej przeglądarki Chrome, co miało być jednym z głównych środków ograniczających monopol firmy na rynku wyszukiwania w sieci. To znaczące zwycięstwo giganta z Mountain View, który nadal może płacić partnerom biznesowym takim jak Apple za preinstalowanie swoich wyszukiwarek na urządzeniach i systemach operacyjnych. Jednocześnie sędzia Amit Mehta nałożył na Google istotne zobowiązania mające wzmocnić konkurencję. Firma będzie musiała udostępnić część kluczowych informacji o działaniu mechanizmów wyszukiwania innym podmiotom, a także zaprzestać zawierania umów zapewniających jej wyłączność w dystrybucji produktów, w tym asystentów opartych na sztucznej inteligencji. Co istotne, takie rozstrzygnięcie otwiera przed Google możliwość odwołania się od wcześniejszego wyroku, w którym amerykański sąd uznał firmę za nielegalnego monopolistę. Przedstawiciele koncernu zapowiadają szybkie działania w tej sprawie, co oznacza, że walka prawna o kształt rynku wyszukiwania w USA jeszcze się nie zakończyła.
Na koniec wracamy na nasze polskie podwórko i zaglądamy do aplikacji mObywatel. Ministerstwo Cyfryzacji ogłosiło wprowadzenie nowej funkcji mStłuczka, która znacząco ułatwi kierowcom formalności po kolizjach drogowych. Dzięki temu narzędziu nie trzeba już wypełniać papierowych oświadczeń. Wszystko odbywa się cyfrowo, a zgłoszenie szkody do ubezpieczyciela trwa zaledwie chwilę. Kierowcy mogą w aplikacji sporządzić wspólne oświadczenie, dołączyć zdjęcia z miejsca zdarzenia, a wszystkie kluczowe dane zostaną automatycznie uzupełnione i przesłane do odpowiedniej instytucji. Dokument wygenerowany w PDF zostanie podpisany cyfrowo, dzięki czemu sprawca nie będzie mógł go już podważyć. Aby skorzystać z nowej funkcji, obie strony zdarzenia muszą mieć zainstalowaną aplikację mObywatel, pojazdy muszą być zarejestrowane w Polsce, a uczestnicy powinni być zgodni co do tego, kto jest sprawcą, a kto poszkodowanym. Funkcja nie działa w przypadku wypadków z rannymi. Ministerstwo zapowiada rozwój narzędzia, w planach jest możliwość obsługi zdarzeń wielostronnych oraz dodanie wirtualnego asystenta, który będzie podpowiadał, jak poprawnie sporządzić oświadczenie. mStłuczka jest już dostępna w mObywatelu i tą informacją kończymy to wydanie podsumowania tygodnia. Do następnego, cześć!